Eureka. Audycja popularno-naukowa.
100 lat temu, do okrągłej rocznicy pewnie brakuje zaledwie paru miesięcy, w miejscowości Dong Son w północnym Wietnamie odkryto cmentarzysko z bogatymi darami grobowymi. Największymi skarbami okazały się, proszę Państwa, wyroby z brązu, a wśród nich bardzo charakterystyczne bębny. Kim byli ludzie tworzący te metalurgiczne dzieła sztuki? O tym teraz w Eurece Katarzyna Czapska, archeolog i orientalistka z Muzeum Azji i Pacyfiku w Warszawie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Kultura Dong Son, bo tak zdefiniowano ją właśnie od nazwy tego stanowiska, to dla Wietnamczyków korzenie ich cywilizacji, jak się okazało.
Zgadza się. Współcześni Wietnamczycy bardzo mocno wiążą swoją historię i pochodzenie z kulturą Dong Son, którą datujemy nawet na VIII wiek przed naszą erą. W kulturze Wietnamu współczesnego to jest żywa, żywa tradycja, którą nie tylko rząd wietnamski, ale też społeczność wiąże ze swoimi przodkami. W związku z tym, mówiąc o kulturze Dong Son, mówimy o praprzodkach współczesnych Wietnamczyków.
Najbardziej charakterystyczne obiekty kultury Dong Son to są właśnie te bogato zdobione bębny z brązu, o których wspomniałam na początku.
Tak, wśród znalezisk na cmentarzach kultury Dong Son dominują zdecydowanie brązy. Są one różnego rodzaju. Mamy tutaj i biżuterię, broń, instrumenty muzyczne, no i te słynne bębny, które do dziś budzą ogromną ciekawość wśród badaczy. Do końca ich funkcja nie jest zdefiniowana, aczkolwiek wśród wietnamskich naukowców utrzymuje się, że pełniły one funkcję instrumentów muzycznych. Współcześnie wśród kultury Karen, czy nawet wśród społeczeństw południowo-zachodnich Chin znajdujemy współczesne przykłady bębnów, które faktycznie pełnią funkcję tych instrumentów muzycznych.
Aczkolwiek od razu powiedzmy, że te właśnie pochodzące z kultury Dong Son nie mają tej elastycznej membrany, one są odlane w całości z brązu, więc de facto można na nich grać, ale to nie jest taki dźwięk, jakiego spodziewalibyśmy się, używając takiego bębna stricte obiektu muzycznego.
To prawda, bo bęben to jest tak naprawdę nazwa umowna, bo ze względu na to, że kształt tych przedmiotów przypomina bęben, ale nie ma tutaj, tak jak pani wspomniała, elastycznej membrany. Mamy metalową płytę rezonansową. I według w ogóle terminologii muzykologicznej tego typu przedmioty są nazywane gongami głębokimi. Są to silne, mocne wibracje, niskie dźwięki wywoływane za pomocą właśnie uderzenia poprzez albo metalową, albo filcową pałeczkę.
Współcześnie oczywiście przyjęło się traktować te przedmioty jako instrumenty muzyczne i one faktycznie też spełniają te warunki. Ja sama osobiście przeprowadziłam badania w Muzeum Azji Pacyfiku na bębnach, które posiadamy w swojej kolekcji, więc nie mamy wątpliwości, że
Grać na nich można było.
wszystkie właściwości instrumentu muzycznego spełniają. Natomiast w całej ikonografii kultury Dong Son nie pojawia się ani jedno przedstawienie, które by potwierdzało, że te bębny były wykorzystywane jako instrumenty muzyczne.
Mhm.
W związku z tym pozostaje pod znakiem zapytania, czy faktycznie mówimy tutaj o instrumencie muzycznym. Na pewno pełniły one bardzo ważną funkcję.
No tak, kultura Dong Son nie pozostawiła po sobie żadnych źródeł pisanych. W związku z tym te bębny i ich dekoracja, ta ikonografia, która pokrywa te zabytki, no może być źródłem do zrozumienia w ogóle kultury tych ludzi.
Zgadza się. Zgadza się. I dlatego poszukuję odpowiedzi na wiele pytań związanych z tą kulturą i ich tradycją na podstawie przedstawień brązów. Nie jest to łatwe zadanie, bo nigdy nie będziemy mieć pewności, czy nasza interpretacja w jakikolwiek sposób pokrywa się z faktycznym rozumieniem funkcji poszczególnych obiektów z tamtego okresu. Natomiast jedno wiemy na pewno. I to też podkreśliłam, że bębny miały na pewno ważną funkcję, a to się wiązało z legitymizacją władzy. Społeczeństwo Dong Son było podzielone na pomniejsze grupy, które miały oczywiście system hierarchiczny władzy. I te bębny pełniły funkcję właśnie takiego symbolu władzy nadanej danemu wodzowi. Tych bębnów najprawdopodobniej było kilkanaście, które miały najwyższą rangę, największe znaczenie i one były przekazywane z wodza na wodza.
Czyli z pokolenia na pokolenie władców, tak?
Więc dokładnie.
Mhm.
Co też jest ciekawe, w tym społeczeństwie kobiety również pełniły funkcję na równi z mężczyznami, w związku z tym wodzem mogła być zarówno kobieta, jak i mężczyzna.
Przywódców.
I te bębny nadawały im właśnie to prawo do dzierżenia władzy nad pozostałą społecznością.
Wiem, że archeolodzy odkryli kilkadziesiąt stanowisk kultury Dong Son, to znaczy cmentarzysk tych ludzi, tych społeczności. I pytanie, ile w takim razie wydobyto tych bębnów? Czy my możemy policzyć, ile jest w kolekcjach na całym świecie?
No tutaj z policzeniem, ile jest tego na całym świecie, jest trudno. Ja to próbuję zrobić od jakiegoś czasu i jeszcze nie skończyłam tego <laughs> zadania. Natomiast na pewno jest ponad 100 egzemplarzy w samym Wietnamie. Drugie tyle znajduje się w południowo-zachodnich Chinach. No i plus nasze kolekcje europejskie. Zresztą te bębny w pewnym okresie wędrowały po całej Azji Południowo-Wschodniej. Więc widać, że w pewnym momencie bębny pełniły też funkcję materiału eksportowego. Zmieniły swoją funkcję w czasie Z takich obiektów o ważnej randze do obiektów, które stały się po prostu przedmiotem użytku codziennego.
To są przedmioty, które mogą mieć kilka centymetrów, a te największe egzemplarze dochodzą do metra.
Nawet 1,5 metra średnicy płyty rezonansowej. To są te jedne z największych. Mamy takich 5 obecnie znanych, najstarszych przykładów bębnów. Jeden znajduje się w kolekcji Muzeum Guimet w Paryżu, drugi znajduje się w kolekcji Weltmuseum w Austrii. Pozostałe są na terenie Wietnamu, z czego jeden, tak zwany Koloa, ma 70 kg <laughs> wagi. W związku z tym mogą sobie Państwo wyobrazić, jak było to duże i jak ciężki jest ten obiekt.
Powiedzmy może jeszcze króciutko o tej dekoracji, bo ona właśnie, jak już wspominałam, jest kluczem do zrozumienia kultury ludzi Dong Son.
To jest dekoracja szczególnie z tego wczesnego okresu, czyli między V a III wiekiem przed naszą erą, jest dość szczegółowa. Można obserwować, w jaki sposób ubierała się lokalna społeczność, jakich instrumentów muzycznych używano, jak wyglądały domostwa, warsztaty metalurgiczne, bo też i takie się pojawiają przedstawienia, jakiego rodzaju łodzie były budowane i wykorzystywane na co dzień, jakiego rodzaju ptactwem mieli do czynienia, w ogóle fauną tamtego okresu, szczególnie właśnie morską. Pojawiają się też elementy uzbrojenia, więc możemy zobaczyć, jak wyglądali żołnierze, wojownicy kultury Dong Son oraz pojawiają się przedstawienia różnego rodzaju uroczystości, festiwali. Trudno jeszcze na tą chwilę określić, co to mogło być jednoznacznie. Wietnamscy badacze uważają, że przedstawienia te, które pokazują wojowników i muzykantów jednocześnie, są to przedstawienia festiwalu ryżu. Te wszystkie przedstawienia z jednej strony zagadkowe, bo nie do końca wyjaśniające, co właściwie autor nam chciał przekazać. Czy my mamy do czynienia po prostu z przedstawieniami opisującymi rzeczywistość tamtego okresu, czy te przedstawienia mają jakąś głębszą właśnie religijną, kultową funkcję. Do końca jeszcze nie znam na to pytanie odpowiedzi, aczkolwiek obie wersje są bardzo prawdopodobne.
Te motywy, które znajdują się na bębnach kultury Dong Son, są do dziś bardzo popularne i są wykorzystywane przez współczesnych Wietnamczyków, choćby jako wzory tatuaży.
To prawda, ta ikonografia kultury Dong Son, sam wizerunek bębna albo nawet płyty rezonansowej z tą centralnie położoną gwiazdą pojawia się w architekturze, w wszelkiego rodzaju turystycznych pamiątkach, na tatuażach, jak pani wspomniała, na tkaninach. Więc jakby zastosowanie tego jest dość duże.
I tak naprawdę nie wiadomo do końca, z czego to wynika, ponieważ większość społeczeństwa, zwłaszcza w tych dużych miastach, oczywiście kojarzy kulturę Dong Son, wiedzą, że badania są nad nią prowadzone, natomiast jak się głębiej zacznie temat drążyć, to się okazuje, że przeciętny Wietnamczyk nie ma pojęcia, kto to byli Dong Son.
Mhm.
A już w Polsce Wietnamczycy to praktycznie w ogóle się nie orientują w tym temacie. Więc ta symbolika podwójnie jakby budzi ciekawość, dlatego że ona jest wykorzystywana jako coś, co charakteryzuje Wietnam. Nie do końca jednak znaczenie tych symboli jest znane mieszkańcom.
Bardzo Pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu.
Katarzyna Czapska, archeolog i orientalistka z Muzeum Azji i Pacyfiku w Warszawie była moim gościem.
Eureka. Audycja popularno-naukowa.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowałam. Kłaniam się, Katarzyna Kobylecka. Jutro zaprasza Jakub Domoracki.
Polskie Radio. Program pierwszy. Jedynka.